Koniec świata! Nie, człowieku!
A jeśli świat umiera? Nie, człowieku. Świat, ale nie Hiszpania.
Nawet Hiszpania może umrzeć.
Na kolana!
To kometa nieszczęścia.
Hiszpania, człowieku, nie Hiszpania.
To zapowiedź
wojny! Na pewno!
Ależ skąd?
To zależy.
Dość! To upał!
Upał Kadyksu.
Dość tego! Ona gwizdże za głośno.
Ona wszystko zagłusza. Biada tobie miasto! Och, Kadyksie!
Cicho, cicho!
Wracajcie do domu. Widzieliście, co mieliście widzieć. Wystarczy. Ostatecznie Kadyks jest dalej Kadyksem.
Wielki i straszliwy Boże.
To zapowiedź wojny.
Nie ma znaków daremnych.
W naszych czasach nikt już nie wierzy w znaki, ty wszarzu. Na szczęście jesteśmy dość inteligentni.
Tak, i przez to dostajemy po głowie. Jesteś głupia jak baran, a barany idą pod nóż.
Wracajcie do domu. Wojna to nasza sprawa, nie wasza.
Och, gdybyś mówił prawdę!
Ale nie. Oficerowie umierają w łóżkach, a na nas spadają śmiertelne ciosy.
Nada, idzie nada, idzie głupek.
Nada, ty musisz wiedzieć, co to może znaczyć.
Nie lubicie słuchać tego, co wam mówię. Śmiejecie się, a zapytajcie raczej studenta. On zaraz będzie doktorem. Ja rozmawiam ze swoją butelką.
Diego, co ona przez to rozumie?
A cóż was to obchodzi? Zachowajcie w sercu męstwo i to wystarczy.
Zapytajmy oficera Gwardii Cywilnej.
Gwardia Cywilna uważa, że zakłócacie porządek publiczny.
Gwardia Cywilna ma szczęście. Jej wyobrażenia są proste.
Spójrzcie, znowu się zaczyna.
Och, wielki i straszliwy Boże!
Dosyć. Wystarczy.
Kadyks!
Ona gwiżdże.
To przekleństwo
dla miasta.
Cicho, cicho!
Nic się nie dzieje!
Nic się nie stanie!
Świeża ryba, świeża!
To nie żadna katastrofa, to bogactwo lata.
Ledwie kończy się wiosna, a złota pomarańcza pęka nad Hiszpanią w potokach miodu. I w jednej chwili wszystkie owoce wszystkich lat świata. Lepkie rodzynki, melony w kolorze masła, pełnokrwiste figi, płomienne morele witają na naszych targach.
Owoce!
To tu, w wiklinowych koszach, kończą długi bieg, który wiedzie je od wsi, gdzie zaczęły nabierać miąższu, soku i cukru. Ponad błękitnymi od skwaru łąkami i pośród tysiąca naświetlonych słońcem źródeł, wzbierających w rzekę młodości, spływa w końcu, niczym miodowe jezioro, aż do serca owoców, tucząc je i czyniąc coraz cięższymi.
Są ciężkie! Coraz cięższe! Ach, tak ciężkie, że na koniec opadają na dno niebiańskiej wody. Toczą się przez bujne trawy, spływają rzekami, podróżują wzdłuż wszystkich dróg, witane radosnymi odgłosami ludu i fanfarami lata. Tłumnie zjawiają się z czterech stron świata w osiedlach ludzkich, aby zaświadczyć o tym, że ziemia jest łagodna, a żywicielskie niebo nadal wiernie stawia się na spotkanie obfitości.
Nie! Nic się nie stało!
To tylko lato, święty dar, nie zaś klęska.
Zima będzie na później. Chleb jest na dzisiaj.
Dziś są sardynki, langusty, dorady, świeże ryby, ryby świeżych morskich mórz, sery, sery z rozmarynem.
Pieni się kozie mleko, a na marmurowych tasach krwiste mięso w koronie białego papieru. Mięso zapachu lucerny ofiaruje człowiekowi do przeżycia zarazem krew, życiodajny sok i słońce.
Na zdrowie!
Na zdrowie!
Na zdrowie! Wznieśmy czaszę pół roku!
Pijmy aż do zapomnienia! Nic się nie stanie!
Nic się nie stanie!
Miłosierdzia, człowieku! Miłosierdzia, babciu!
Lepiej wcześniej niż wcale.
Rozumiecie chyba. Nie, nic się nie stało.
Ale może coś się jeszcze wydarzy.
W każdym razie bądźcie miłosierni. Lepiej być dwakroć brzydzonym.
Ta dorada jest świeża jak goździk, to kwiat morza, a ty przychodzisz na skargę.
To pies morski ta twoja dorada.
Pies morski! Nie było tu nigdy psa morskiego, dopóki nie przyszłaś, wiedźmo.
Ty synu swojej matki, spójrz na moje siwe włosy.
Wynocha, stara kometo.
Smażone sardynki, smażone sardynki!
Król uciekinierówców wyjdzie z każdego więzienia!
Koronki, bielizna ślubna.
Gdy Pedro zęby wyrywa, nie boli, a szczerba prawdziwa.
Żądajcie wstęgi komety, żądajcie wstęgi! Cisza! Żądajcie gwiezdnej wstęgi!
Gubernator was pozdrawia i cieszy się, że jak zazwyczaj jesteście tutaj pośród codziennych zajęć, które dają naszemu ukochanemu Kadyksowi bogactwo i pokój. Nic się nie zmieniło, to dobrze. Zmiany mnie drażnią. Lubię swoje przyzwyczajenia.
Nie, drogi gubernatorze, naprawdę nic się nie zmieniło. My, biedacy, możemy cię o tym zapewnić. Końce miesiąca są bardzo chude. Nasze pożywienie stanowią cebula, oliwki i chleb. Jeśli zaś chodzi o rosół z kury, <laughs> możemy się cieszyć, że inni jedzą go każdej niedzieli. Dziś rano w mieście i nad miastem panował zgiełk. Baliśmy się, że coś się zmieni i my, biedacy, będziemy musieli się żywić czekoladą. Ale dzięki twoim staraniom, dobry gubernatorze, oznajmiono nam, że nic się nie zmieniło i że nasze uszy źle słyszały. Twoja obecność nas umacnia.
Ja wiem, ja wiem, ale cieszy i to gubernatora, bowiem nic co nowe nie jest dobre.
Oj, gubernator słusznie mówi. Nic co nowe nie jest dobre. My, Alkadowi, wybrani według mądrości i wieku, chcemy przede wszystkim wierzyć, że ci zacni biedacy nie przemawiali z nutą ironii. Ironia zaś jest cnotą, która burzy. Dobry gubernator woli od niej wady, które budują.
I niech nic się nie zmienia. Jestem królem bez ruchu.
Nie, nie, nie. Niech nic się nie zmienia, dobry gubernatorze. Niech wszelki ruch zostanie wstrzymany. Niech skasują wszystko oprócz wina i szaleństwa.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie dzieje. Nic się nie stało. Pory roku kręcą się wokół swojej osi, a po łagodnym niebie krążą dostojne planety i rozstrojone gwiazdy, co pod muchem swego lotu niweczą wszystkie prawa grawitacji, każą zgrzytać konstelacjom i na wszystkich skrzyżowaniach nieba planują zgubne zderzenia ciał niebieskich.
Doprawdy, wszystko jest w porządku. Świat znów odzyskuje równowagę.
Oto południe roku, nieruchoma pora wysokiego słońca.
Szczęście! Szczęście! Oto nadeszło lato!
Cóż znaczy reszta?
Szczęście to nasza duma!
Likwidujcie ruch! Likwidujcie, likwidujcie!
Nie ruszajcie się! Nie ruszajmy się!
Cóż zrobilibyśmy z wijącym włosem i płonącym okiem?
Pora bez luku jest porą naszych serc, bo jest najcieplejsza i przynosi nam picie.
Dżuma!
Dżuma! Do kościoła! Do kościoła! Oto nadeszła kara! Odwieczna plaga spadła na miasto! Niebo zsyła ją zawsze na niemoralne miasta, aby ukarać śmiercią śmiertelne grzechy. W waszych kłamliwych ustach okrzyki zostaną stuszone, a na waszych sercach położy się piekąca pieczęć. Proście teraz sprawiedliwego, aby zapomniał i przebaczył. Wejdźcie do kościoła! Do kościoła! Złośliwa komunikacja złowrogich planet zarysowała się na tle gwiazd. Zapowiada ona nadchodzącą suszę, głód i dżumę.
To było ogromne zwierzę. Było na jego szyi, wysysało krew, bulgocąc.
To był pająk, wielki czarny pająk. Nie, zielony, on był zielony!
Nie, to była jaszczurka!
Nic nie widziałaś, to była ośmiornica wielka jak mały człowieczek.
A Diego? Gdzie jest Diego?
Będzie tyle trupów, że zabraknie żywych, aby je grzebać.
Ach, gdybym mogła wyjechać!
Wyjechać! Wyjechać!
Diego! Gdzie jest Diego?
Za 40 dni koniec świata!
Spokojnie, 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 spokojnie. Mięta, mięta, bierzcie! Mięta, melisa, tymianek, masa migdałowa, kora drzewa cytrynowego, spokojnie. To jest najważniejsze. Wszystko będzie dobrze. Wiatr. Zerwał się wiatr, ale plaga nie lubi wiatru, spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie.
Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały w dzień latającej, ani zarazy, która chodzi w ciemności, ani nieszczęścia, które nawiedza w południe. Och, wielki, straszliwy Boże! Kreśliłeś swe imię na piasku, pisałeś je po morzu, została już tylko udręka. Och, wielki, straszliwy Boże!
Kto ma rację, a kto błądzi? Zważ, że wokół wszystko złuda. Prawdą jest jedynie zguba. O wielki, straszliwy Boże!
Rozkaz gubernatora. Od dzisiaj poczynając na znak pokuty wobec powszechnego nieszczęścia, a także aby uniknąć ryzyka zarażenia, wszystkie publiczne zagrożenia są zakazane i wszelkie rozrywki zabronione. Tak więc...
Tutaj! Tutaj! Ukryli umarłego! Nie wolno go tak zostawić! On wszystko zakazi! Hańba! Trzeba go pochować!
A gubernator może uspokoić mieszkańców co do rozwoju nieoczekiwanej plagi. Wszyscy lekarze twierdzą, że jeśli od morza zerwie się silny wiatr, dżuma się cofnie z Bożą pomocą.
Co? Co ona mówi?
Gubernator ucieka! Gubernator ucieka! On był państwem, a teraz jest niczym! Ponieważ on odchodzi, dżuma jest państwem.
Wszystkie zakażone domy mają zostać oznaczone pośrodku drzwi czarną gwiazdą o średnicy 2 stóp z napisem Wszyscy jesteśmy braćmi. Gwiazda ma tam pozostać niezamazana aż do ponownego otwarcia domu pod karą przewidzianą prawem.
Jakim prawem?
Oczywiście nowym.
Nasi władcy mówili, że nas obronią, a oto pozostaliśmy sami. Straszliwe mgły gęstnieją nad miastem, rozmywają zapach owoców i róż, przyćmiewają chwałę lata i tłumią jego radość.
Wszystkie artykuły pierwszej potrzeby będą odtąd do dyspozycji całej wspólnoty. To znaczy będą rozdawane w równych, choć minimalnych porcjach tym wszystkim, którzy dowiodą lojalnej przynależności całego społeczeństwa.
Wszystkie światła gaszone będą o 9:00 wieczór i żaden obywatel nie może przestawać w miejscu publicznym ani poruszać się po ulicach bez stosownej przepustki, wydawanej jedynie w wyjątkowych przypadkach i zawsze wedle uznania władzy. Wszelki opór wobec tych przepisów karany będzie z całą surowością prawa.
Zaraz zamkną bramy. Bramy są zamknięte.
Nie, jeszcze nie są zamknięte.
Ach, biegnijmy ku tym, co pozostały otwarte. Jesteśmy synami morza.
Tam, tam musimy dotrzeć. Do kraju bez murów i bram, do dziewiczych wybrzeży, gdzie piasek ma świeżość warg, a wzrok męczy bezkres widnokręgu.
Wreszcie morze, wolne morze, oczyszczająca woda, wiatr, który leczy.
Surowo zabrania się udzielać jakiejkolwiek pomocy osobom dotkniętym chorobą, wyjąwszy doniesienie o tym władzom, które się o nie zatroszczą. Szczególnie zaleca się donosy na członków rodziny. Będą one nagradzane przyznaniem podwójnej racji żywnościowej, zwanej przydziałem obywatelskim.
Do morza!
Do morza! Morze nas ocali!
Cóż tam zrobią choroby i wojny?
Ono widziało i przeżyło nie jeden rząd.
Tam tylko znajdziemy różowe poranki i zielone wieczory, a od wieczora do rana nieprzerwany szum wód pod niebem.
Samotność, pustynia, chrzest soli.
Stanąć wobec morza i słońca, wyzwolić się wreszcie od tych miast zatrzaśniętych jak groby i od tych ludzkich twarzy, które zaryglował strach.
Szybko! Szybko!
Kto mnie uwolni od człowieka i jego lęków?
Byłem szczęśliwy u szczytu roku, wśród owoców pogodnej natury i życzliwego lata.
Kochałem świat, była Hiszpania i ja.
Ale nie słyszę już głosu fal.
Tylko krzyki, obelgi i panika. Moi bracia zeszpeceni przez ból i strach. Zbyt ciężcy, aby ich podnieść.
To mi zwróci morze zapomnienia, spokojną taflę oceanu, jej płynne drogi i jej zatarte ślady.
Na morze! Na morze!
Zanim zamkną się bramy!
Szybko! Nie dotykaj go! Był blisko umarłego!
Jest naznaczony! Odsuń się na bok!
Och, wielki i straszliwy Boże!
Szybko! Bierz, co nam potrzeba. Materace i klatkę z ptakami. Garnek ze świeżą miętą tak, że będziemy ją żuli, zdążając ku morzu.
Złodziej, złodziej! Okradł i haftowany ślubny obrus!
Szybko! Tylko jedna brama pozostała otwarta! Nie zdążymy przed plagą!
Ona nienawidzi morza i nie chce, byśmy je znaleźli.
Noce są spokojne. Gwiazdy spadają ponad masztami. Dżuma jest bezsilna.
Ona chce nas chronić. Kocha nas na swój sposób.
Pragnie naszego szczęścia. Tak jak je rozumie. Nie jak my go pragniemy.
To wymuszona przyjemność.
Zimne życie, wieczne szczęście.
Wszystko nieruchomieje. Już nie odczujemy na naszych wargach dawnej świeżości wiatru.
Ojcze! Nie opuszczaj mnie! Jestem twoim wiernym!
Ucieka! Ucieka! Nie zostawiaj nas! Opiekuj się nami, to twoja rola! Jeśli cię utracimy, stracimy wszystko! Chrześcijanie Hiszpanii! Porzucono was!
Dziękuję, mości panie.
Wiatry ucichły, a niebo jest puste.
Nic już nie słychać.
Mam informację przekazania od rządu nowego. Aby uniknąć wszelkiego zarażenia przez powietrze, ponieważ słowa także mogą być zaraźliwe, nakazuje się, aby każdy z mieszkańców trzymał w ustach chustę nasyconą octem, która chroni go przed chorobą, a zarazem ćwiczyć będzie w zachowywaniu dyskrecji i milczenia.
Nieszczęście! Nieszczęście! Jesteśmy sami! Zamknięto ostatnią bramę!
Morze jest już za daleko.
Została nam boleść i musimy kręcić się w kółko w tym ciasnym mieście pełnym wrzeszczącego tłumu.
Kadyks stał się czarno-czerwoną areną, na której rozgrywać się będą rytualne mordy.
Bracia, to nieszczęście jest większe niż nasze winy. Nie zasłużyliśmy na takie więzienie.
Ale mimo, że nasze serca nie były czyste, to jednak kochaliśmy świat i lato. Nie zasłużyliśmy na taki los.
Zamilkniemy na długo.
Lecz po raz ostatni, nim ust naszych nie zamknie knebel, krzyczmy na pustyni.
Gdzie jest Hiszpania? Gdzie Kadyks? To jest obcy krajobraz. Świat, w którym nie da się żyć. Dlaczego milczycie?
Boimy się! Ach, gdyby zerwał się wiatr!
O! Ja też się boję! Lecz czasem lepiej wykrzyczeć swój strach. Krzyczcie! Wiatr wam odpowie!
Byliśmy narodem, a jesteśmy masą! Drepczemy, drepczemy! O boleści! Sami siebie zadepczemy! Dusimy się w tym mieście! Ach, gdyby zerwał się wiatr!